<clears throat> Raz, dwa, trzy, raz. Może wam się wydawać, że ten film jest już mocno spóźniony, tak z jakiś tydzień lub dwa, ale nie no, w sumie jest spóźniony, ale i tak zdecydowałem się go nagrać, bo mowa tu o powrocie Rafatusa do Marlenki i myślę, że mam tutaj kilka ważnych spraw do przekazania.
Dzisiaj na odcinku mamy gościa specjalnego. Cześć, Marlena.
I nie chcę tutaj do końca tego tematu traktować jako jakiś taki newsowy, który może się przeterminować, bo to nie chodzi o tę jedną konkretną sytuację, tylko ogólnie o taki duży problem, który zauważyłem i u siebie, i u innych youtuberów, i w ogóle u ludzi. A o całości powiemy sobie na przykładzie najwybitniejszych kanałów komentarii, czyli o Spysińskim,
Witajcie, jestem Mati i ostatnio mamy jakiś sezon powrotu.
Serafinie
No witam was serdecznie po tak długiej przerwie.
i Nowym Hejterze.
Cześć! Przywołując historię najpopularniejszego prezesa w Polsce, Rafatusa.
Moi drodzy, to jest seria Error, to jest biurko, przy którym nagrywam, tu jest kamera, wy jesteście moimi widzami.
Good morning, Jake Paulers. Welcome back to another video. I hope you guys are as thrilled as I am.
Zaczynajmy. Nowy Hejter to dość popularny kanał, który zaczynał od wyjątkowo głupiego i obraźliwego kontentu.
Cześć, hej, siemanko, ja jestem Nowy Hejter, a to jest moja nowa seria, w której będę hejtował nie samych youtuberów, ale ich zachowania, bo często są bardzo słabe. A zaczynam od Angeliki LittleMoonster dziewięć sześć Muchy. Czy uważam, że Angelika jest deską? Tak, uważam, że Angelika jest deską. Wszyscy wiedzą, że Angelika jest deską. To nie jest żadne objawienie tak naprawdę, bo Angelika po prostu jest deską.
Po jakimś czasie i po licznej krytyce y, zaczął zmieniać swoje filmy na trochę mniej głupie. Jakby jeśli ktoś zaczyna robić y, trochę mniej głupie rzeczy niż wcześniej, to już tutaj mu się należy plus, tutaj już, już mu się należą jakieś propsy. Bo to zmiana do, w dobrą stronę, a to zawsze spoko sprawa. Ale warto jednak podkreślić, że robi tylko trochę mniej głupie rzeczy. Okej, zanim przejdziemy do filmu, w ogóle do tematu, muszę dać wam na chwilę tutaj kontekst całej sytuacji. Rafatus to chyba najbardziej taki hardkorowy patostreamer ze wszystkich, ze wszystkich naszych polskich patostreamerów. Znany ze swoich dużych problemów z alkoholem i bicia swojej dziewczyny na live'ie. Niedawno jednak miał spinę ze swoją inną, nową dziewczyną Agnieszką, która po zerwaniu, żeby się odegrać, wrzuciła film, w którym gwałci naćpanego Rafatusa dildem. Tak, o tym będziemy dzisiaj mówić, tu jest pełna patologia. Też się dziwię, że poruszamy akurat ten temat. I pomyślicie pewnie, Jezus, to straszne, żeby tylko nic sobie nie zrobił z tego powodu, żeby jakieś takie prawdziwe nieszczęście z tego nie wyniknęło. Nieszczęście. Kto mówi prawdziwe nieszczęście? Starzy ludzie. I hop. Ale chwilę później przypomnijmy sobie, że przecież to jest internet. Dlatego <laughs> haha, ja jak berety X D D D D F F F D D D.
Ja uważam, że w szkole, na lekcjach historii powinni podawać jego przypadek jako upadek człowieka, albo na lekcjach przedsiębiorczości, e, dokąd się nie posuwać. I posuwać jest tutaj słowem klucz.
O, już widać, że reprezentujemy tutaj wysoki poziom humoru. Ale nie chciałbym naprawdę tutaj go jakoś krytykować, nie martw się, nowy hejterze, w porządku. Ja też jakoś jak byłem na początku gimnazjum, to zwrot yy, starać się nie posuwać strasznie mnie bawił. I moich znajomych, i każdego, więc pamiętajcie, żeby nigdy nie stawiać się w takiej sytuacji, bo pchanie takiego syfu ciągnie za sobą duże konsekwencje i nie warto dać się w ten sposób załatwić.
Ten odcinek będzie o tym, jak Rafatus został puknięty. Albo nie, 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 nie. Nazwijmy to po szkolnemu, po biologicznemu. Jak Agnes wprowadziła plastikowy przedmiot do odbytu Rafatusa. Obejrzymy wspólnie to nagranie, ale uwierzcie mi, nie chcemy tego oglądać, kurwa.
Jakby jak niskiej wartości filmy trzeba robić, jak bardzo nie, trzeba nie mieć pomysłu na robienie czegoś fajnego i jak bardzo trzeba być nagrzanym na wyświetlenia, bekę, gorące tematy, jak najdłuższe filmy, bo watch time i bo dziesięć minut, więc yy, fajny ten. Reklamy później i pieniądze. Żeby wpaść na pomysł nagrania swojej reakcji, jakby reaction videos już przeważnie są dosyć, no w dziewięćdziesięciu procentach przypadków są dosyć słabe, ale żeby nagrać reakcję, swoją reakcję na film, w którym no, innego człowieka spotyka jedno z największych upokorzeń, jakie może spotkać tak naprawdę faceta. Ten gość jeszcze nie ma wystarczających problemów.
Ale ja się dla was poświęcę. Będzie też link do wersji bez cenzury, ale uwierzcie mi, nie chcecie w to klikać. Zanim zaczniemy, pamiętajcie, by zostawić subika.
Podlinkuję cały materiał na moim kanale, mającym ponad sto tysięcy widzów. Niech wieść się niesie, niech każdy o tym usłyszy.
Zanim zaczniemy, pamiętajcie, by zostawić subika i stać się częścią najlepszego kanału komentatorów w Polsce.
Hola, hola, chyba zapomniałeś o kanale Mateusza Spysińskiego, do którego zresztą zaraz przejdziemy i który nagrał w swojej karierze już jakiś miliard materiałów o Rafatusie, w których zawsze przez ponad dziesięć minut, no bo wiadomo, yy, mówi, słuchajcie, patologia nie jest fajna, yy, Rafatus, słuchaj, nie, nie szanuję, yy, jakbyś mógł nie i... No nie wiem, złe rzeczy nie są fajne. Poza tym to tak jakby kamerzysta określił się najlepszym raperem.
Pretensje jak założę już wytwórnię, będziesz błagał o atencję. Bang, jestem fejmem, zaraz bo maskę zdejmę.
Agnes i Rafatus się pokłócili. I efektem tej kłótni było umieszczenie, z tego co mi wiadomo przez Agnes, nagrania, jak umieszcza w dupie Rafatusa dildo. I dla mnie okej, w samym zapinaniu Rafatusa w dupę nie ma nic złego, bo ile osób tyle fetyszy, ale po co? Po co oni wrzucili to do neta?
Mówisz tak, jakbyś nie rozumiał całej sytuacji, że Agnieszka miała dużego haka na Rafatusa i go użyła. I to jest straszna rzecz. I chciałbym się tutaj w tym momencie przez chwilę zatrzymać, trochę sobie pogadać. Ja wiem, że łatwo jest się z tego śmiać. I czasem internet tak nas porwie, że znieczulamy się na krzywdę czy na dramat drugiego człowieka i sami zamieniamy się po prostu w jedno wielkie chodzące iks de. I mi też się to zdarza, bo oglądając YouTube'a, czytając komentarze, przeglądając różne grupy i tak dalej, no bardzo łatwo po jakimś czasie stać się takim strasznie ironicznym, strasznie zdystansowanym i takim strasznie wyluzowanym ziomkiem, który Potrafi śmiać się ze wszystkiego. Ale moim zdaniem warto od czasu do czasu jest zatrzymać się, wynurzyć się ponad to i stwierdzić, o kurczę, dość. I wiadomo, miło jest komuś leżącemu jeszcze dokopać. W sensie, no każdy od czasu do czasu na pewno czuje taką, nie chcę mówić, że każdy, ale myślę, że bardzo wiele osób od czasu do czasu czuje taką chęć, że o, ktoś już ma źle, jeszcze ja coś dołożę. Dołączyć do jakiejś akcji minusowania kogoś, jak ktoś tam z kogoś się wyśmiewamy, co nie jest do końca jego winą i za co, no jakby i tak już jest mu przykro z tego powodu, to jeszcze lecimy i yy, dalej niech inni też wchodzą i my sami tam yy, go wyśmiejmy. Ale serio, czasem jest tak dobrze po prostu nie dołączać do całej reszty, bo potrzeba przynależności do grupy jest bardzo silna i ktoś tam kiedyś powiedział, że lepiej jest być tym złym niż nie być nikim. Tak działa mózg człowieka, że lubi się samemu wpisywać w różne jakieś wzorce, które ma w głowie i najlepiej jeśli się w jakieś fajne potrafi wpisać, ale jeśli chwilowo akurat no, nie ma takiej opcji, to wystarcza mu i zadowoli się jakimś takim gorszym schematem. I to jest pokusa, ale please, nie róbmy tak. I wiem, że ktoś teraz może uznać, że ale banał i w ogóle <laughs> po co on to mówi, po co on tyle czasu na to poświęca. Ale mówię to dlatego, że ja sam czasem mam z tym problem i sam czasem sobie takie, coś takiego, taki <laughs> dialog przeprowadzam w głowie i dlatego pomyślałem, że może część z was też potrzebuje od czasu do czasu coś takiego sobie zrobić. I czasem można sobie przypomnieć, że w sumie nie muszę zepsuć tej drugiej osobie dnia w internecie.
Teraz obejrzymy wspólnie to wideo. Wiadomo, nie mogę wam tu tego puścić, bo teraz dostałbym bana od pana YouTube'a, a tego nie chcę, więc po prostu wrzucę wam link do tego, co teraz będę oglądał. O nie. Widzimy okropną, brudną, wypiętą dupę Rafatusa.
I to, co teraz robisz, jest żenujące. W sensie, aż nie wiem, co powiedzieć, ten pomysł jest no tak słaby. Komentowanie tego filmu w ten sposób jest po prostu jeszcze gorsze niż ten film sam w sobie. Muszę przyznać, że chyba nic mnie jeszcze w tym roku aż tak nie zażenowało, jak po prostu ten fragment. A przypomnijmy, że mamy już za sobą galę Fame M M A.
Niedługo potem prezes na live na Instagramie powiedział, że on w ogóle nie był świadomy tej całej sytuacji, bo Agnes dosypała mu coś do drinka i go zgwałciła. Wow! Bardzo mocne słowa. Tylko że ja po tych wszystkich kłamstwach po prostu nie wierzę Rafatusowi. Jakby typ zorganizował poszukiwania na całą Polskę swojej dziewczyny, kiedy ona siedziała w pokoju obok. Typie, jak my mamy ci w cokolwiek uwierzyć? Jakby ilość skoków na wyświetlenia i desperackiej chęci wywołania wokół siebie jakiegokolwiek szumu z twojej strony już była tak duża, że po prostu no nie mogę, nie mogę ci uwierzyć. Więc ja sądzę, że to jest po prostu kolejna tandetna próba zrobienia wokół siebie szumu.
To jest bardziej upokarzającego dla faceta w naszej kulturze niż zostanie zgwałconym przez dziewczynę.
Nic. Więc tak, ustawka. Ja tak zakładam, nie mam na to żadnych dowodów, ale mm, tak powiem do swojej ponad stutysięcznej widowni, że tak siedziałem i wymyśliłem sobie, że chyba ustawka. sto procent.
A jeżeli naprawdę zostałeś zgwałcony, to serdecznie ci współczuję i zgłoś to na policję.
Wow, świetnie. Stary, jakby zachowałeś się niezwykle empatycznie. Naprawdę ekstra. Ja w ogóle y, przepraszam, jeśli tutaj rzeczywiście tak fajnie, empatycznie do wszystkiego podchodzisz, to ja przepraszam, że tak cię tutaj wyśmiewałem wcześniej i mówiłem, że to, co robisz, jest słabe. To nie no, współczujesz mu, to rzeczywiście. Tylko pamiętaj, że zaraz po tym, jak już skończysz mu współczuć, jak już skończy się ten slot w twoim czasie, to żeby trochę jeszcze się pośmiać z tego filmu i podać tego linka dalej. Na pewno jeszcze nie cała Polska widziała.
Współczuję i zgłoś to na policję. Ale nie wydaje mi się, tym bardziej, że na nagraniu widać, że nie stawiasz zupełnie żadnego oporu.
A to nie, to jeśli ty tak uważasz, to no spoko. To mu jeszcze dojmy. Ale okej, gość y, nazywa się Nowy Hejter, y, najbardziej łapkowane komentarze pod jego filmem nie są zbyt przychylne, dlatego spójrzmy, co ma do powiedzenia niezwykle lubi- lubiany i jeszcze popularniejszy od niego youtuber, bo mający prawie milion subskrypcji.
No witam was serdecznie po tak długiej przerwie.
Jeśli jesteś widzem lub widzką Serafina, to no to jest ten moment, w którym y, zaczynasz pisać w komentarzach, że pewnie mnie dupa boli o to, że ja mam dziewiętnaście, a on ma milion, więc no śmiało jakby, no, no wiem, że i tak to zrobisz.
Dlatego, że poprzedni odcinek waszej ukochanej serii, czyli oczywiście Na karcie, pojawił się ponad tydzień temu.
By the way, jakiś czas temu poczułem się bardzo urażony, kiedy ktoś w komentarzach napisał, że moja seria Hop News jest dużo lepsza i dużo fajniej się ją ogląda od serii Serafina na karcie. Dlaczego w ogóle komuś oglądając Hop News to przyszło do głowy? Dlaczego ktoś w ogóle to skojarzył? Dlaczego miał takie skojarzenie, żeby to porównać? Siema, czy słyszeliście już, że Ferrari jest szybsze od hulajnogi?
Cały film z tego zajścia możecie oczywiście zobaczyć na stronie Pornhub.
To jest ten portal z tymi filmami dla dorosłych.
Zresztą po co ja wam o tym mówię, jak wy tam spędzacie większą część dnia. No ale nie byłbym sobą, gdybym sobie z tego tematu troszeczkę nie pożartował i widzę w tej sytuacji plus.
O nie, wiadomo, nie byłbym sobą, gdybym zrobił tylko jedną nieodpowiedzialną rzecz i nagrał film nagłaśniając y, bardzo duży dramat innego człowieka, y, tak jak y, poprzedni youtuber, podając linka y, do filmu na Pornhubie. Dla tych paru słodkich wyświetleń, które wpadną za umieszczenie twarzy Rafatusa na miniaturce. Wiadomo.
Przynajmniej Rafatusowi już zaparcia nie straszne. I pojawiły się nawet w tym temacie jakieś zaklęcia typu hokus pokus, czary mary, Agnes wjeżdża do pieczary. Mało smaczne.
Możemy przejść dalej, bo chyba wszyscy już widzimy, jaki tutaj jest problem, a przejdźmy do kolejnego delikwenta, a właściwie Ancymona. Spysiński z kolei w tym filmie mówi o trochę późniejszym wydarzeniu yy, niż cała ta akcja z Agnieszką Rafatusa, mianowicie o tym, że Rafatus znowu spotka, spotyka się z Marlenką, czyli z tą jego byłą dziewczyną, którą on tak tam bił i poniżał yy, i dookoła którego była nieprzyjemna sytuacja i tylko dlatego właśnie biorę jeszcze tutaj Mateusza, ponieważ on film Mateusza, ponieważ on porusza w ogóle jeszcze trochę inną kwestię, do której też chciałbym się odnieść, bo też jest częstym problemem. A przecież nie będę kolejnego filmu kręcił o Rafatusie tylko dlatego, że to trochę inny temat, nie mam zamiaru sobie zasrywać całego kanału Rafatusem i filmami na jego temat. Prawda, Mateusz?
Dużo osób gwiazd znanych i lubię te, z Disco Polo na przykład dużo nas ogląda też. Nie wiem, czy wiesz.
Mm. No dobra.
Chyba kojarzymy to spojrzenie Rafatusa, nie? Takie... A już bym ci jebnął. Ale poczekam do streama.
O tak, Mateusz, przemoc domowa jest taka zabawna. <laughs> Bo wiecie, bo alkoholik z gigantycznymi problemami ze sobą yy, i jego dziewczyna z równie dużymi, w sumie nie wiem, trochę trudno porównywać problemy tych dwóch osób, ale też z bardzo dużymi problemami ze sobą i no i oni pokazywali te wszystkie swoje problemy, bo właśnie to była część ich problemu i <laughs> przemoc.
Żarty na bok. Serio, Rafatus, po roku, w którym męczyłeś tą dziewczynę, po roku, w którym ciągle ją biłeś, znęcałeś się nad nią, plułeś na nią, wyzywałeś, biłeś, obrażałeś, wyszydzałeś, dałeś ogólnie, sprawiłeś, że wszyscy zaczęli się z niej śmiać. Zniszczyłeś ją psychicznie. I po tym roku dalej będziesz brnął w to, że, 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 że to było wszystko ustawiane? Bo jeśli tak, to pamiętaj, że nigdy nie zejdę ci z pleców, to to będzie moja misja. Nawet gdybym przestał nagrywać kiedykolwiek na YouTubie, to zawsze będę wisiał ci na plecach.
Bardzo mi się podoba to, jak Mateusz tutaj próbuje y, grać takiego, wiecie, takiego obrońcę, bo Rafatus jeszcze raz, jeszcze raz i nagram o tobie y, kolejne tysiąc filmików. Zobaczysz, chłopie, trzymaj się, trzymaj.
Możemy sobie jakoś tam nawzajem pomóc. No i, i w sumie, i w sumie tyle.
Przynajmniej postarać się jakoś sobie pomóc.
Rafatusku nasz kochany, Marlenka była w gównie w momencie, gdy zadawała się z tobą i przez rok ją męczyłeś psychicznie. Teraz minął rok i ona wygląda normalnie. Więc w momencie, gdy ty mówisz, że oboje, obydwoje jesteście w gównie, to próbujesz po raz kolejny namieszać jej w głowie i mam szczerą nadzieję, że to ci się nie uda, ponieważ ty jesteś w gównie, to ciebie tydzień temu zgwałciła własna kobieta i ty znowu się zataczasz. A tak oglądając to wszystko, to możemy chyba na spokojnie sobie wspomnieć o syndromie sztokholmskim, w którym ofiara jest uzależniona od oprawcy i nieważne co oprawca zrobi, to ofiara i tak będzie zapatrzona w niego jako w obrazek. Patrz, Marlenka i Rafatus. Cholera jasna.
Nienawidzę YouTube'a. Uwielbiam po prostu, uwielbiam wszystkie kanały komentarii, które są specjalistami. Mateusz jest specjalistą od relacji y, Rafatusa i Marlenki. Marlenka, kiedy była z Rafatusem, wyglądała źle, teraz wygląda lepiej. Rafatus jeszcze miał po, po drodze wiele y, potknięć. Wniosek: Rafatus znowu chce ją sprowadzić na złą drogę. Marlenka tak naprawdę nie, nie ma problemów i nie powinna się z nim zadawać. I w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale to jest syndrom sztokholmski. My wiemy tak niewiele o tej całej sytuacji. W sensie <laughs> nie cierpię po prostu wchodzenia w czyjąś relację, o której, no jakby jasne, wiemy, że była tragiczna, chciałem powiedzieć słaba, no była w ogóle, nie wiem, zabrakło mi słów. Ale teraz jakiś youtuber po prostu wypowiadający się na temat tego, czy Marlenka powinna z nim być, czy nie, kto tutaj w tej sytuacji ma problem, czy powinna do niego wrócić, czy nie, czy on to teraz ją tak naprawdę dalej wciąga w tę gierkę i czy to przy okazji jest syndrom sztokholmski, bo Mateusz ma wszelką wiedzę i wszelkie uprawnienia bo jest technikiem hotelarstwa, więc prawie psycholog. A nie, jeszcze zapomniałem, że jest też logopedą. Nadal nie psycholog.
<laughs> Nie, nie umiem tak.
No. Nie, Marlenka, później spróbujemy na streamie, jak cię będę beształ, wyzywał, opluję cię, zwyzywam, obleję alkoholem. Wtedy może znowu poczujesz ten zew w na moją osobę.
<laughs> Kolejny żart z przemocy. Ale wiem, że tutaj Mateusz żartuje z przemocy, bo żartuje, ale po to, żeby tutaj bronić Marlenkę i żeby no bardziej pokazać, że no Rafatus jednak nie jest dobrym człowiekiem, tak dla odmiany. I rozumiem to, ale to też nie jest dobre. W sensie branie ludzi z bardzo dużymi problemami i psychicznymi, bo Rafatus z tego co wiem był w psychiatryku i bardzo uzależniony od jakiejś używki i no nie wiem czy wiecie, tam... Mm, ćpuny potrafią zabić i tak dalej, żeby dostać dostęp do jakiejś używki, alkoholik, żeby dostać kasę na kolejny alkohol, potrafi się bardzo mocno poniżyć i potrafi naobiecywać wszystkim i samemu sobie, że już przestanie i dalej mu, mu to nie wyjdzie. No to są rzeczy straszne i youtuberzy, którzy od czasu do czasu wejdą i wpiszą sobie w wyszukiwarkę Rafatus szoty i pooglądają kilka, są ostatnimi osobami, które powinny się wypowiadać na ten temat i mówić, że rozkminiać w ogóle relacje kogokolwiek i śmiać się z kogokolwiek i atakować kogokolwiek. To zachowanie jest złe i, i okej jest, kiedy je potępiamy, ale nie kiedy po prostu trzaskamy na ten temat milion filmów po to, żeby podnieść własną oglądalność. Przy okazji mówiąc, że pamiętajcie, patologia to nie jest nic fajnego, mimo że tym filmem tak naprawdę nie chcę się tutaj zmienić niczego myślenia, tylko po prostu chcę się nabić więcej wyświetleń. A, no i w ogóle, żeby ktoś mi tutaj nie zarzucił, że ja bronię w jakiś sposób tego, co Rafatus robił. Oczywiście, do... Nie, Rafatus zrobił dużo złych rzeczy, ale po pierwsze nie powinniśmy się publicznie wypowiadać w ten sposób, co Mateusz. Jeśli nie jesteśmy specjalistami od uzależnień, od różnych problemów, które, z którymi może się zmagać Rafatus, a także nie powinniśmy jeszcze bardziej nagłaśniać no, jego dramatów. I tam wiecie, łapix, subix, komentix, dzwonix i tego. Ja jestem Hop, wasz najbardziej obiektywny analityk.